Zbyszek i Ewa to była wielka miłość. Ludzie odnosili się do nich z sympatią, zawsze zapatrzeni w siebie, a jednocześnie życzliwi dla innych, zawsze chętni człowieka wysłuchać i mu pomóc. Gdy Zbyszek kończył studia, pobrali się. Ewa już wtedy pracowała i robiła wszystko, żeby pomóc mężowi, który studiował. Chciała mu dać wszystko. Wreszcie mieli wspólny dom. Po chwili urodziła się dwójka dzieci. Zbyszek Ewę, jak to się mówi, nosił na rękach. Miał dla niej zawsze czas. Wszystkie decyzje podejmowali wspólnie. Po jakimś czasie zaczęło ich jednak coś dzielić. Inny krąg znajomych, inne problemy w pracy, inne kłopoty, inne też radości. Coraz bardziej było widać, że każde z nich oczekiwało więcej, niż samo mogło kochanej osobie dać. I każde z nich oczekiwało więcej, niż samo potrafiło przyjąć. Po latach do dziś są dobrą rodziną, nawet przykładną. Dlatego, że w którymś momencie swojego życia uświadomili sobie, że musi być czas na wspólne bycie ze sobą, na dzielenie się tym, co cieszy i tym, co trapi. Zrozumieli, że potrzebni są wspólni znajomi, którzy będą motywować i prowadzić do dobrego. Wiemy często, co trzeba zrobić, aby poprawić ludzkie relacje. Co jednak zrobić, aby poprawić relacje z Panem Bogiem? Kiedy znaleźć na to czas, kiedy zabiegani jesteśmy między pracą a domem? Jak więc znaleźć motywację ku temu, aby swoją wiarę pogłębiać, aby zatroszczyć się o sprawy duchowe? Biegali i ci, którzy słuchali słów Jezusa, przybyli dzisiaj do Niego i chcą od Niego chleba. Jezus bardzo trafnie ocenia ich motywację. Szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do sytości.
On tym, którzy są głodni, mówi: ja jestem chlebem żywym. Kto do mnie przychodzi, nigdy nie będzie łaknął. Czyżby Jezus był nieczuły na ludzkie potrzeby? Czyżby nie interesował go doczesny los, a kierował nasz wzrok i nasze wysiłki jedynie ku temu, co wieczne? Rzecz jasna nie. Przecież to Jezus pierwszy powiedział uczniom, że trzeba nakarmić lud, który go słuchał. Dwukrotnie rozmnożył chleb. To On uczył nas modlitwy do Ojca, w której mówimy: chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. To Jezus uzdrawiał, karmił lud sobie powierzony. To On był tym, który litował się nad ludźmi, którzy byli jak owce bez pasterza. Dlaczego więc Jezus, chociaż świadom, że ludzkie potrzeby są ważne, kilkukrotnie w dzisiejszej Ewangelii zwraca naszą uwagę na chleb pochodzący z nieba? Dlaczego Komunia Święta, dlaczego adoracja Najświętszego Sakramentu, chleb dany nam z nieba jest tak ważny dla naszego życia? Z odpowiedzią na te pytania przychodzi Matka Teresa z Kalkuty. Swoim siostrom zalecała codziennie mszę świętą i godzinę nawiedzenia połączoną z adoracją Najświętszego Sakramentu w tabernakulum. Gdy zakładała w Moskwie dom sióstr miłosierdzia, które miały pracować w szpitalu, zażądała, aby w szpitalu była kaplica i kapłan, który codziennie będzie sprawował mszę świętą. Po jakimś czasie tak opowiadała. Wkrótce nastąpiło coś dziwnego. Przyszedł do mnie dyrektor i zapytał, co się dzieje w moim szpitalu. Pielęgniarze i pielęgniarki są daleko lepsi dla pacjentów, a ci nie mają już takich pretensji jak przedtem. Ja mu odpowiedziałam: musi pan zrozumieć, że teraz jest tu tabernakulum. Jezus żyje w tym domu przez 24 godziny i każdego dnia mamy tu mszę świętą. Gdy jest ona odprawiana, przychodzi sporo ludzi do kaplicy, choć ich nie zapraszamy. Wielu przyprowadza dzieci i prosi, aby je pobłogosławić.
Dyrektor pochylił głowę, powiedział dziękuję i odszedł. Tak o mocy Eucharystii opowiada natomiast jedna z polskich lekarek. Korzystam już 7. rok z codziennej mszy świętej i dużo na tym zyskałam. Pracuję na zmiany i chodzę raz na poranną, a raz na wieczorną mszę świętą. Dla mnie dzień bez mszy świętej to jakby dzień bez słońca. Z Najświętszej Ofiary czerpię siły do pokonywania różnych trudności, których nie brak w codziennej pracy. W świetle mszy świętej widzę wszystkie moje braki i niedociągnięcia. Widzę, co jest złe i nad czym muszę popracować, aby moje postępowanie było zgodne z Ewangelią. Eucharystia nie działa na zasadzie tabletki przeciwbólowej. Aplikujesz i natychmiast działa. Aby Eucharystia była owocna i aby te owoce w naszym życiu były trwałe i święte, najpierw trzeba dobrze się przygotować do mszy świętej. To dlatego warto przyjść przynajmniej kwadrans wcześniej do kościoła, aby się wyciszyć, aby zastanowić się, co będę robić, przed kim staję, z kim będę się spotykać. Dalej warto przeczytać czytania, które będą czytane podczas tej mszy świętej. Na pewno więcej zapamiętamy, na pewno więcej zrozumiemy. Trzeba nam zdobyć się na największą koncentrację i skupienie, na jakie nas stać. A jak pokazują nam te przykłady, kiedy będziesz dobrze przeżywać mszę świętą, będziesz lepszy ty, będą lepsi ci, z którymi na co dzień żyjesz. Bo Eucharystia łączy nas w jedno, tworzy nas jednym ciałem. Rozpoczynamy dzisiaj miesiąc sierpień. Jak co roku jesteśmy zachęceni do tego, aby w tym miesiącu podjąć wstrzemięźliwość od napojów alkoholowych. Jak ufam, wszyscy powstrzymamy się od alkoholu i to nasze wyrzeczenie ofiarujemy w intencji naszych braci i sióstr, którzy z powodu uzależnienia tej wstrzemięźliwości nie mogą podjąć. Ofiarujmy ten nasz trud wyrzeczenia w intencji tych wszystkich, którzy w swoim domu z powodu alkoholu nie mają spokojnego święta, a nawet dnia powszedniego. Prośmy o siłę dla tych, którzy są współuzależnieni. Polecajmy tych, których alkohol niszczy. Zaświadczmy i przed samym sobą, i przed drugim człowiekiem, że bez alkoholu da się żyć, że chcemy przez naszą modlitwę i ofiarę uczynić coś dobrego dla naszego bliźniego. Jeżeli my będziemy lepsi, będzie lepszy świat tych, którzy wokół nas żyją. Póki mamy czas, czyńmy dobro. Amen.